W ostatnim czasie na tym kanale pojawiło się kilka materiałów, które krytycznie odnosiły się do tego, co dzieje się obecnie w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o branżę filmową, jeśli chodzi o Hollywood. No i co? Dzisiaj niestety, stety będzie kolejny tego typu materiał, w którym będziemy sobie krytykować i utyskiwać na to, jak wygląda właśnie amerykańska branża filmowa, z naciskiem na to, co robi Disney i Pixar, ale być może tutaj pojawia się właśnie ten promyk nadziei, bo Disney ma kurde sprytny plan na to, jak uratować Hollywood. Zapraszam Was na materiał. Oczywiście diagnoza problemów Disneya opierana przeze mnie jest na bazie danych, faktów, prawdziwych liczb, na tym, jak Disney prowadzi swoją politykę firmową w czasach poststrajkowych, postpandemicznych, jaki wyciek kreatywności nastąpił w tej wytwórni. No i dorzuciłbym tutaj do tego jeszcze pętanie twórców i generalnie maszynowe produkowanie treści, co w takim ogólnym rozrachunku znacząco właśnie wpływa na to, jak dzisiaj prezentują się produkcje Disneya. Jak ktoś widzi problemy Disneya w sferze wciskanej na siłę poprawności politycznej, to nie, nie, to nie są problemy Disneya, przynajmniej nie te realne, a nawet zakładając, że mógłby to być problem dzisiejszej wytwórni Myszki Miki i Walta Disneya, no to byłaby to rzecz na dnie listy problemów tego studia, naprawdę. Zresztą mówiłem o tym w innym materiale, a nawet w kilku materiałach, odsyłam Was do nich, linki znajdują się w opisie tego materiału. Natomiast dziś skupię się nie tyle na Disneyu, co raczej na studiu Pixar i na bardzo ciekawym artykule, który pojawił się na portalu Bloomberg. Czytamy tam, jak głosi zresztą tytuł, że oto Disney ma pomysł na to, jak uratować to legendarne studio odpowiedzialne za tworzenie kultowych animacji. I niestety to, co możemy tam przeczytać, to moim zdaniem nie jest plan naprawczy. To jest raczej coś, co w mojej teorii, w moich przypuszczeniach może te obie wytwórnie tylko pogrążyć. Zacznijmy jednak od szybkiego kontekstu historycznego, tak dla porządku. W dwa tysiące szóstym roku Disney wykupuje Pixara od Steve'a Jobsa i tym samym pozbywa się, a raczej wchłania swojego największego konkurenta i wspólnymi siłami produkują liczne franczyzy, zarabiając miliardy dolarów, jak choćby przy Toy Story, autach Iniemamocnych i wielu innych, stając na pierwszym miejscu licznych rankingów biznesowych i artystycznych, a DreamWorks czy powstające później Illumination od Minionków nie mogły przez długi czas zagrozić pozycji Pixara. Studio stało się synonimem jakości i dostarczano regularnie kinowe seanse, na których wspaniale bawiły się dzieci, ale też dorośli, którzy nie czuli, że muszą odbębnić swoją obecność w kinie z pociechami, bo też świetnie się bawili i odkrywali w nowocześnie wyglądających animacjach Pixara coś dla siebie. W ostatnim czasie jednak rzeczywiście trzeba przyznać, że studio Pixar znalazło się na kreatywnym zakręcie, co też spowodowało kilka wpadek finansowych. Studio, które zawsze albo zazwyczaj zarabiało kupę pieniędzy, często były to kwoty w wysokości miliarda dolarów zarobionych w box office. No dzisiaj te zarobki wyglądają zupełnie inaczej, też widzowie nieco inaczej odbierają te nowe animacje Pixara. Doszliśmy poniekąd do momentu, w którym trudno jest odróżnić animacje Pixara od wielu innych animacji, które tworzone są przez całe mnóstwo różnych studiów zajmujących się właśnie tworzeniem animacji. Coś, co jest nie do pomyślenia jeszcze kilkanaście albo kilka nawet lat temu, no bo animacje studia Pixar wyraźnie wyróżniały się na tle reszty stawki, a dzisiaj jest trochę inaczej. Co wymyślił Disney i Pixar, aby odczarować tą nieprzyjemną rzeczywistość, która nastała? No cóż, to jest plan zakładający tworzenie całego mnóstwa sequeli, spin-offów, kontynuacji, prequeli, no rzeczy, które już em, będą rozszerzały światy, które wcześniej zostały stworzone przez Pixara. To jest coś, czego obawiało się wielu ekspertów w czasach pandemicznych, kiedy to zakładano, że wytwórnie filmowe będą celowały w przyszłości, i ta przyszłość chyba właśnie nastąpiła dziś, że będą celowały w projekty bezpieczne, będą minimalizowały ryzyko wywołane tworzeniem zupełnie nowych historii, których widzowie nie znają, a więc tworzenie wokół już uznanych franczyz, no to będzie coś i wygodnego, i bezpiecznego, i taniego, i też bardzo korzystnego później w zestawieniach box office. Bloomberg datuje początek końca pięknej przygody Pixara na rok dwa tysiące osiemnasty. Wtedy doszło do zwolnienia Johna Lassetera, który jako dyrektor generalny był przy tworzeniu największych hitów, ale przez oskarżenia o molestowanie seksualne musiał spakować manatki i opuścić studio. Następnie przyszła pandemia w dwa tysiące dwudziestym roku i widzowie w większości zamknięci zostali w swoich domach, a debiutująca w dwa tysiące dziewiętnastym roku usługa Disney Plus stała się miejscem, gdzie animacje zaczęły trafiać priorytetowo w celu zapchania biblioteki, co oznaczało w praktyce, że szykowane w pocie czoła animacje Pixara albo natychmiast trafiały na V O D, albo trafiały do kin w bardzo krótkich okienkach. Ta decyzja Doprowadziła do szybkiego przyzwyczajenia widzów, że nie warto ryzykować wyprawy w miejsca publiczne z rodziną i płacić sporo za bilety, skoro za moment animacje Pixara lub Disneya trafią do usługi V O D. Ostatnie tytuły Pixara, takie jak Buzz Astral czy Elemental, no wskazywały tutaj na jakieś wypalenie twórców Pixara. Być może te historie były nieco zbyt mroczne, nieco zbyt dojrzałe, przynajmniej w uznaniu jakiejś części widzów. Na pewno są inne, czy to jest dobrze, czy to jest źle, no to już każdy z nas może ocenić samodzielnie, ale na pewno są inne niż te wielkie klasyki Pixara, takie jak wall-E, jak Odlot czy Ratatuj. Wątpliwy odbiór i trudne czasy dla Hollywood doprowadziły do tego, że właśnie te dwie animacje, które wspomniałem, to największe straty finansowe w historii Pixara. Zamieszczona na Bloombergu tabela pokazuje, że jeśli nie liczyć sequeli i prequeli, ostatnim oryginalnym hitem Pixara był film Coco z dwa tysiące siedemnastego roku. Kontynuacje Toy Story Iniemamocnych czy Gdzie jest Nemo radziły sobie znakomicie i w większości przypadków to nie były złe filmy. Auta trzy też są dowodem na to, że nawet z najsłabszej serii w historii Pixara, bo umówmy się, jedynka to jest sentyment, to nie jest udany film, dwójka to jest w ogóle mm, film bardzo zły, ale trójka to jest ogromny skok jakości względem tego, co zaprezentowano właśnie w pierwszej i drugiej części, czyli no jest to dowód na to, Auta trzy, że warto czasami wracać do jakichś franczyz, bo można przy odpowiednim pomyśle stworzyć coś naprawdę jeszcze ciekawego, że te światy pixarowskie są na tyle interesujące, że nawet w drugim, trzecim filmie można jeszcze zaskakiwać. Dlatego umówmy się, sequeloza, powracanie do tego, co już widzowie znają i pamiętają i wspominają bardzo dobrze, to wcale nie musi być zła taktyka. Pytanie właśnie, czy jest to ruch długofalowy, czy bardziej falowy, czyli podpięcia się pod jakieś trendy, pod to, co było i da to krótkotrwałe, fajne efekty, ale w dalszej perspektywie to będzie pogrążające dla kreatywności i dla odbiorców, którzy będą śledzić cały czas to samo, aż w końcu się znudzą i będą mieli dosyć. Wspomniana przeze mnie strategia pojawia się w artykule Bloomberga za pomocą cytowanych słów Jima Morrisa, obecnego prezesa Pixara. Jego plan zakłada zrównoważenie oryginalnych pomysłów na historię z sequelami i spin-offami, aby właśnie przypomnieć widzom, za co pokochali animację tego studia. Zapowiedziano już następne sequele Iniemamocnych oraz Gdzie jest Nemo, a sukces w głowie się nie mieści dwa może tylko tę liczbę zwiększyć. Na ten moment scenariusz zakłada powstawanie trzech filmów Pixara w dwa lata, co jest zwiększeniem tej liczby powstających tytułów, bo zwykle był to film na rok.
Call you Wee Wee.
Władze Pixara na wspólnym spotkaniu ustaliły jednak coś jeszcze. Doszli do wniosku, że przyszli reżyserzy filmów Pixara powinni mniej skupiać się na opowieściach autobiograficznych. Luca to film zainspirowany dzieciństwem reżysera we Włoszech. To nie wypanda to przeniesiona na animację relacja reżyserki z matką. Elemental to z kolei zbiór doświadczeń rodziny imigrantów, z której pochodzi reżyser. Zamiast tego Pixar decyduje się na maksymalne zwiększanie liczby pewniaków. Jasne, mamy tutaj niepodważalne argumenty, tak jak już wspominałem, że te sequele to wcale nie jest głupi pomysł ze strony Pixara, że te filmy naprawdę fajnie wychodzą, są e, bardzo przyjemne, udane, no i też e, świetnie zarabiały, więc e, no, z czysto e, logicznego punktu widzenia to może być dobra taktyka. Natomiast moim zdaniem odrzucenie tutaj doświadczeń twórców, reżyserów to będzie błąd, bo to jest coś, co czyni te filmy unikalnymi i te właśnie niedawne produkcje, jak To nie wypanda, jak Luca, no to są właśnie projekty, które umożliwiły tym filmom stać się niezwykłe na tej mapie filmowych animacji. Kiedyś jakiś youtuber w Polsce powiedział, że no wiecie co, teraz Disney to już nie chce robić fajnych historii, e, tylko chce, żeby twórcy opowiadali o swoich e, życiowych doświadczeniach. No tylko, że wiecie co, to się wcale nie musi wykluczać. Fabuła może być dobra i jednocześnie oparta na doświadczeniach autorów. Znacie na pewno przykłady takie jak Władca Pierścieni Tolkiena lub animacje ze studia Ghibli, żeby być bliżej tematu. Nie wierzycie? No to zobaczcie niedawnego Chłopca i Czaplę Miyazakiego lub też właśnie z Japonii Grobowiec Świetlików Takahaty. To nie wypanda to znakomita animacja, która stanowi szansę dla wielu kobiet i dziewczynek do tego, by utożsamiać się z głównymi postaciami, by mieć w centrum historii kreatywnie pokazany motyw dojrzewania i relacji córki z matką. No ale wiecie, prawdopodobnie wygląda na to, że wracamy do przekonań sprzed kilku dobrych lat, kiedy to osoby takie jak Ike Perlmutter wstrzymywały filmy Marvela o kobiecych postaciach, bo nie sprzedają one tak dobrze zabawek i nie są atrakcyjne pod kątem biznesowym czy zabawkowym. Filmy studia powinny być mniej pogonią za katarzis każdego reżysera, a zamiast tego mówić o wspólnym doświadczeniu, mówi Pete Docter, reżyser filmów Pixara. Wiecie, może jeszcze się okazać, że faktycznie to uratuje jakość filmów Pixara. Nie mówię, że nie, ale to mi wygląda w czasach rozwijającej się sztucznej inteligencji jak strzał do własnej bramki. Aby właśnie, moim zdaniem, odróżnić się od tego, co może wyprodukować A I, niezbędne są właśnie kreatywne pomysły twórców.
A na to pozwala czerpanie z życiowych doświadczeń, problemów i spraw. No bo tego sztuczna inteligencja nie ma, a my tak. Inna sprawa, że kierowanie się w stronę sequeli jest niczym więcej jak drogą na skróty, sprawdzonym sposobem na duże zarobki w dobie kryzysu. Tworzenie nowych franczyz to ryzyko, które niestety nie zawsze wspierane jest przez samych widzów. No bo wolą oni wybierać to, co już dobrze znają. Jeśli postawimy przed kimś wybór pomiędzy Iniemamocnymi trzy lub zupełnie nową fabułą, no to większość sięgnie po to pierwsze. To też zagwarantuje zresztą wytwórni więcej sprzedanego merchu i generalnie lepsze zarobki, więc pomysły tutaj podane nie są raczej walką o jakość, ale o finansowe przetrwanie. A szkoda, bo przykładów na to, że obecnie rynek animacji, ale nie tylko, potrzebuje kreatywności, jest cała masa. Pixar ma problemy z kreatywnością, ale to nie jest tak, że inne wytwórnie tworzące animacje mają ten sam problem. Są produkcje innych wytwórni pokazujące, że dalej można robić to dobrze. Są cudowne seriale animowane jak Arcane, są genialne filmy jak te od studia Sony o Spider-Manie, ale też mamy perełki takie jak Nimona, Ostatnie Żółwie Ninja, Marcel Muszelka w różowych bucikach, Kot w butach, Flea, Mitchellowie kontra maszyny i można wymieniać długo, ale już teraz widać, że na Pixarze świat się nie kończy. Przytoczone w artykule Bloomberga słowa o rozwijaniu koncepcji nazwanej Clear Mass Appeal niestety ja odczytuję jako historie pozornie skierowane do wszystkich i uniwersalne, a jednak wykluczające lub traktujące o grupach zapewne uprzywilejowanych. To sprzeczne założenia i o ile zgodzę się z tym, że filmy Pixara w trudnych obecnie czasach mogłyby być nieco bardziej rozrywkowe, to na pewno nie powiem, że nie powinny pod różnymi postaciami opowiadać o trudnych tematach, jak choćby mieliśmy w cudownym filmie Co w duszy gra. Kiedy mówię, że Hollywood znalazło się na zakręcie, że ma problemy, no to musimy pamiętać, że sama branża ukręciła sobie ten sznur na szyję i doprowadziła do tego, co jest obecnie. Oczywiście pandemia to było coś nieplanowanego, coś, co e, przyspieszyło pewne problemy i pewne sytuacje, ale no Disney jest jednym z tych głównych winowajców tego, co się obecnie dzieje. Chociażby właśnie zmiana modelu dystrybucji, gdzie animacje straciły swój prestiż i już nie są utożsamiane z kinową rozrywką, ale właśnie z domową. No i później trudno się nie dziwić, że te produkcje Pixara, które jeszcze trafiają do kin, no nie zarabiają tak jak kiedyś. Trzeba też pamiętać, że cała ta sytuacja ze strukturalnymi zmianami Disneya doprowadziła do obniżenia morale w zespole Pixara, bo ludzie tworząc nie wiedzieli, czy robią to na usługę Disney Plus, czy robią to do kin, a jednak pracują tam artyści, a artysta ma też swoją jakąś dumę, swoje ego, no a platforma Disney Plus to nie jest kino. No jednak dalej jest ten motyw traktowania kina jako coś wyjątkowego, jako odpowiednie miejsce na to, by dopieszczone, dopracowane animacje pojawiały się właśnie tam, a nie jako kolejny element kontentu na platformie V O D. Także te wszystkie rzeczy miały swoje konsekwencje i pozostaje mieć tylko nadzieję, że Disney z wielu z nich się po prostu wycofa. No ale jakie wyciągną wnioski korporacje? Trudno mieć tutaj jakąś nadzieję z kilku rzeczy, które też przytoczono w tym artykule Bloomberga. Możemy tutaj wyciągnąć jakieś optymistyczne aspekty, chociażby właśnie to powolne wycofywanie się z tego krótkiego okienka, czyli film trafia do kin, a po dwóch tygodniach albo po trzech tygodniach już jest na platformie. Tutaj gdzieś powoli jest to stopowane. Jest też to założenie, by produkcje Pixara właśnie były w kinach, ewentualnie seriale trafiały na V O D, więc jest ta próba znowu podreperowania tego prestiżu kin i tego, że te filmy Pixara wyczekiwane wciąż przez widzów trafiają właśnie tam. Także no, ja jakby staram się być optymistą, zawsze żyłem z nadziejami na to, że coś, kiedy ktoś popełni błąd, no to wyciąga te wnioski i tego błędu drugi raz nie popełnia. W przypadku korporacji takich jak Disney trudno mieć taką nadzieję, no ale ja mam, no co mi, co nam zostało, więc podzielcie się w komentarzach swoimi spostrzeżeniami, swoimi uwagami na ten temat. Co myślicie, co zrobi właśnie Disney, co zrobi Pixar, czy ta sequeloza, którą planują, będzie korzystna dla nas widzów, bo że dla nich to na pewno, ale czy my będziemy cieszyć się z Iniemamocnych trzy? Może to być świetny film, ale zaraz później dostaniemy Iniemamocnych cztery, a pomiędzy tym może być mniej tych nowych, fajnych doznań. No jednak, kurczę, chodząc do kina chcemy, przynajmniej, dobra, mówię za siebie, no chcę widzieć rzeczy, które mnie zaskakują. Dajcie znać, co na ten temat myślicie, jak oceniacie ostatnie filmy Pixara, na jakie kolejne projekty tego studia czekacie, no i widzimy się przy kolejnych okazjach, słuchajcie. Także um, tutaj Kinocentryk kontynuuje swoją tutaj przygodę. Bądźcie razem ze mną, no i widzimy i słyszymy się już niebawem. Cześć!